Cześć! Ostatnio nagrałem film na temat Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, stwierdzając, że będzie to porażka, jeżeli chodzi o zarówno wynik finansowy, jak i artystyczny tego filmu. I jednym z powodów, dla których uważałem, że będzie to porażka, to było to, że trafi on na platformę H B O Max. Trochę się zmieniło. Otóż mamy artykuł zamieszczony przez I G N na Twitterze, który zaraz pokażę. Rzuca on nieco inne światło na premierę Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery i może być początkiem nowego trendu, a wręcz nawet końcem pewnej ery. Wierząc statystykom YouTube, większość osób oglądających mnie nie subskrybuje mojego kanału, a więc jeżeli podoba Ci się mój content, jeżeli podobają Ci się moje recenzje, opinie lub po prostu interesujesz się tematyką filmów i seriali, rozważ danie subskrypcji, nie kosztuje Ci to nic, a odsubować możesz w każdej chwili. Miłego oglądania. A więc rzeczony artykuł mówi o tym, że nie tylko Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery będzie dostępny na platformie H B O Max, a także będzie to Duna, czwarta część Matrixa, Mortal Kombat i inne filmy Warner Brosa zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Będzie to wyglądało w ten sposób, że amerykańscy subskrybenci H B O Max będą mieli dostęp przez miesiąc do tych właśnie filmów. Po tym miesiącu filmy normalnie będą dalej lecieć w kinach i będzie to dostępne, że tak powiem, bardziej w tradycyjny sposób. Taki rodzaj premiery nazwałbym hybrydowym, czyli połączenie subskrypcji, e, z normalną premierą kinową, z tym, że subskrybenci, z tego co widzę, nie będą ponosili żadnych dodatkowych kosztów, e, jeżeli chodzi o premierę, czyli nie powtórzy się sytuacja jak z filmem Mulan, gdzie trzeba było zapłacić trzydzieści dolarów jeszcze dodatkowo oprócz samej subskrypcji. Pokazano to też w trailerze. Może szybko obejrzymy go.
In the next year, Warner Brothers Pictures is bringing you the biggest premieres
So this is the Suicide Squad.
in theaters and streaming exclusively on H B O Max. The exact same day.
But the what now?
In theaters and streaming on H B O Max beginning December twenty-fifth.
Okej, czyli, że tak powiem, Wonder Woman jest pierwszym filmem, który w ten sposób zadebiutuje i który będzie dostępny w tym hybrydowym modelu premiery. I mam kilka takich obaw, że tak powiem, na temat tych premier. Już wcześniej wspominałem, że yy, piractwo myślę, że będzie bardzo mocno się szerzyło przez tego typu premiery. Może nie przez tego typu premiery, tylko no, na pewno będzie to ułatwione zdobycie dobrej jakości filmu. Tak jak powiedziałem, nagrywanie pulpitu jest dość proste yy, i zgranie tego, tej do wysokiej jakości wersji filmu na torrenty nie jest absolutnie żadnym problemem, więc podejrzewam, że na tym straci zarówno studio, jak stracą też również kina na tym. I to wydaje mi się, że będzie to znacznie większa strata niż jak to było, że tak powiem, tradycyjnie, gdzie filmy praktycznie na torrenty trafiały dopiero kiedy była, była premiera na D V D i wysokiej jakości kopie, kopie filmów trafiały na D V D. Teraz będzie to już pierwszego dnia, więc trochę tak myślę niekoniecznie jest to przemyślane. Podejrzewam, że będą próbowali blokować jakoś nagrywania pulpitu ze strony software'owej. Podejrzewam, że będą jakoś blokowały. O ile mi wiadomo, Netflix chyba coś takiego robił, że nie było się w stanie nagrać O B S-em seriali czy filmów z Netflixa, ale na to też chyba było jakieś obejście. Druga sprawa to same kina. Myślę, że na tym sporo stracą. I właśnie w, na Twitterze pod tym artykułem jest bardzo dużo komentarzy na temat właśnie kin. Kina, które już i tak pewnie co ledwo co zipią po całym koronawirusie, że to jest taka, taki gwóźdź do trumny, jeżeli inne, inne studia pójdą też w tym kierunku, inne platformy streamingowe będą ściągać do siebie filmy w dniu premiery. I mamy tutaj niezbyt dobrej jakości screenshot z filmami, które będą dostępne. Całkiem średni, że tak powiem, yy, rozkład. No ale myślę, że na parę filmów pewnie z tego, z tej rozpiski bym się pewnie wybrał do kina. A teraz, patrząc na to, że H B O Max kosztuje dwadzieścia pięć złotych, o ile dobrze pamiętam. Mam tutaj otwartą stronkę. siedem dni bezpłatnie.
Bla, bla, bla. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt miesięcznie. Nie jest to jakaś wygórowana cena, szczególnie, że to można robić, ob-, oglądać na pięciu urządzeniach. Także, hmm. No właśnie, pytanie, czy te kina przetrwają, że tak powiem, taki odpływ już całkowity widzów, czy jakoś będą chciały to nadrabiać w jakiś inny sposób, może jakieś dodatkowe usługi oferować, chociaż nie wiem, co mogłoby kino zaoferować dodatkowo. E, czy będą zwiększać ceny biletów, czy może je zmniejszać, a żeby zachęcić ludzi do chodzenia do kina, no trudno powiedzieć. Ale to może naprawdę źle na nie wpłynąć, chociaż wiem, że na pewno dużo ludzi jest takich, którzy preferują pójść do kina ze względu na to, że wymaga to pewnego zaangażowania i wymaga to, mm, że tak powiem, zapłacenia dodatkowych pieniędzy za oglądanie filmu i się dzięki temu bardziej na tym filmie skupiasz. A siedząc w domu, na przykład jest taki argument, że a to cię rozprasza, a to zrobisz sobie herbatkę, a to może jakiś popcorn, a to przejrzysz sobie face'a, oglądasz w zazwyczaj zapalonym świetle, przy zapalonym świetle i to wszystko jakby ujmuje trochę spektaklowi filmów. Rozumiem ten argument na przykład przy filmach typu Tenet, powiedzmy, nolanowskich filmach jakichkolwiek, gdzie jest, jest bardzo duży nacisk na spektakl, ale niektóre filmy wydaje mi się, że lepiej właśnie oglądać sobie w zaciszu domowym. Ja osobiście za kinami nie przepadam i raczej nic z tego nie zmieni. I może nawet te H B O Max zasubskrybuję. Na pewno ma jakieś ciekawe filmy, ciekawe seriale. Muszę przejrzeć. Z ciekawostek jeszcze tutaj podam, że jakiś spin-off y, Gry o Tron, House of the Dragon. Pierwsze jakieś koncept arty pokazane, czyli taka dodatkowa informacja na, zakładam, konferencji, na której ogłoszono to. Pewnie online'owej konferencji. Wierząc temu artykułowi na Antywebie, H B O Max ma już w tej chwili całkiem imponującą, yy, imponującą bazę filmów i seriali. Wiadomo, wszystkie yy, seriale i filmy związane z Warner Brosem, czyli wszystko z D C Universe, wiadomo, z także hity H B O, czyli Gra o Tron, Rodzina Soprano. Myślę, że już w tym momencie całkiem ciekawą bazę może mieć. Z tego co widzę, jest tu jeszcze, gdzieś tu było wspomniane o Matrixie, więc podejrzewam, że wiele osób będzie chciało obejrzeć Matrixa, przypomnieć sobie trylogię przed czwartą częścią. No i baza jest całkiem pokaźna, więc może to jakoś wypali. Ciekawe, czy będą widzieli jakiś wzrost w subskrybentach, szczególnie, że wiele osób, podejrzewam, powoli rezygnuje z Netflixa, nie tylko przez kontrowersje związane z Cuties na przykład, czy yy, zbyt dużą ilość wciskanej poprawności politycznej w serialach i w oryginalnych yy, filmach Netflixa. Może to być argument, żeby jednak przenieść się do H B O Max, szczególnie że jest tańszy, bo Netflix ile? czterdzieści złotych, pięćdziesiąt złotych teraz kosztuje? Dzielone na cztery osoby zazwyczaj, no tylu urządzeniach chyba można. A tutaj mamy pięć osób, dwadzieścia pięć złotych. Całkiem niezły deal w moim odczuciu. Także podsumowując, no to H B O Max mi trochę zaimponowałeś w tej chwili i może się przerzucę. Także tyle z tego szybkiego update'u, szybkiego filmu. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie lajka, zasubskrybu-, zasubskrybujcie kanał, żeby dostawać więcej takich informacji. I tyle. Dzięki. Cześć.
Don't you lose sight of what you want.